No i dzień dobry wszystkim. Dzisiaj trasa już rowerem szosowym. Dawno mnie nie było. Jakoś tak nie miałem ostatnio natchnienia na kręcenie filmów. No ale dziś lecę w stronę Głogówka. Piękna trasa, około stu kilometrów. No i więcej szczegółów pewnie w późniejszych odcinkach filmu. No nic, jadę. No już minąłem na szczęście Krapkowice. To największy stres przejechać, bo ruch tam dzisiaj kosmiczny. No teraz jadę sobie bardzo wręcz cudownie wzdłuż rzeki Osobłogi. No właśnie tam sobie płynie. No, przez chwilę jest trochę z wiatrem. No póki co to było pod wiatr. Ale już się trochę umęczyłem. A i tutaj piękne rejony. Jedna z też moich ulubionych dróg. To jest taka boczna droga pomiędzy dwiema głównymi. Także widokowo cudna. No ruch znikomy. No i świetne widoczki. No i pierwsza przerwa dzisiaj. Oj, popaśna pogoda. Póki co. No i tutaj taka piękna wiata. No, jestem gdzieś w okolicach miejscowości Komorniki teraz. Później będą Pisarzowice, Kierpeń, Leśnik. No i w Leśniku już będę pomału zawracał na Zawadę.
Wawrzyńcowce, Kujawy, Racławiczki, Smolarnia. No i w Ligocie Pruszkowskiej zrobię sobie wypadek, małą przerwę. Tam jest cukiernia. Także taki plan póki co.
Ale te hopki są piękne. Mam nadzieję, że do Głubczyc się pomału zbliża. O! No i właśnie mijam rzekę Osobłogę. No i tak pomalutku, pomalutku na południe. Droga tutaj teoretycznie zamknięta jest, no ale można przejechać podobno. Tym bardziej rower, więc jadę. No i właśnie dojechałem do najbardziej wysuniętego punktu na południu dzisiejszej trasy. Cały czas pod wiatr, sześćdziesiąt kilometrów w nogach. Średnia dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy. No ale trochę czuję nogi, nie powiem.